Dzień dobry. Ponieważ jest teraz troszkę czasu wolnego, ale też jest to taki czas szczególnej refleksji, a jak wiesz, ja się chętnie i z przyjemnością zajmuję, co zrobić, żeby żyć w zgodzie z sobą. Jak to zrobić, żeby żyć w zgodzie z sobą? Mam dziś do zaproponowania taki temat. Jak to zrobić, żeby mieć do dyspozycji, żeby doświadczać szczęśliwych zbiegów okoliczności? Nie jakichś malutkich, że ktoś ci ustąpi miejsca, albo spotkasz przypadkiem znajomego, znajomą, albo czegoś w tym rodzaju. Tylko w dużej skali. Szczęśliwe zbiegi okoliczności w dużej skali są zależne od oczywiście programów podświadomego, ale od naszych wrodzonych możliwości również, od tego, co się wiąże z telepatią, od tego, co się wiąże z intuicją, od tego, co się wiąże z wyższymi poziomami myślenia. Więc, żeby przywrócić sobie szczęśliwe zbiegi okoliczności, po dekodycznemu ja zaczynam zazwyczaj od blokad. Więc pierwsze pytanie, gdybyś chciała lub gdybyś chciał przywrócić sobie szczęśliwe zbiegi okoliczności w dużej skali, takie jak wygrane w gry losowe, takie jak szczególnie korzystne nowe warunki pracy lub kontrakty w pracy, lub spotkanie takich osób, dzięki którym odmienia się twoje życie na lepsze, czyli szczęśliwe zbiegi okoliczności w dużej skali. Zaczynam ja od tego, żeby zobaczyć, ile procent energii ze 100% możliwych idzie na blokady. Na blokady takiego zjawiska jak szczęśliwe zbiegi okoliczności. Bo wiesz, że dostajemy programy po swoich przodkach różnego rodzaju, mniej lub bardziej uciążliwe, więc jest dobra okazja, żeby się od tego uwolnić właśnie takim tematem, żeby przywrócić sobie w dużej skali szczęśliwe zbiegi okoliczności. Więc najpierw zobacz proszę, ile procent Twojej energii szło do tej pory na blokady szczęśliwych zbiegów okoliczności w dużej skali. W dużej skali. Ile na to szło energii, żeby to zablokować? I jak już wiesz, ile szło energii na to, żeby to zablokować, to chodzi o to, żebyś znalazła lub znalazł przyczynę, czemu to było blokowane. Z jakiego powodu to było blokowane? Czy to było blokowane z powodu jakichś poglądów, emocji, postawy życiowej, czy zachowań? Czym to było blokowane? Co tak naprawdę powodowało, że do tej pory nie doświadczałaś lub nie doświadczałeś szczęśliwych zbiegów okoliczności w dużej skali? I gdy już to wiesz, co było tego przyczyną, a wiesz to dzięki kontaktowi z samym sobą, to teraz wystarczy, że nadasz temu jakąś formę, żeby można było to z ciała uwolnić i przestać to zasilać własną energią życiową. Czyli nadać temu jakiś kształt symboliczny. Jakby wyglądały blokady tego czegoś, co u ciebie blokowało szczęśliwe zbiegi okoliczności. I gdy to wiesz, to możesz użyć białego obrusa albo przestrzeni. Ja proponuję użyć jednak białego obrusa, żeby dokładnie wiedzieć, w ilu procentach się to zdało oczyścić. Czyli mamy detoks. <laughs> Mamy detoks. Jest bardzo dobra okazja na detoks. I proszę Ciebie, wyciągaj z siebie i rzucaj na biały obrus wszystkie te symbole, które blokowały u Ciebie, spowodowane tą przyczyną, którą odkryłaś, odkryłeś, szczęśliwe zbiegi okoliczności w dużej skali. Rzucaj to na ten biały obrus z informacją, to nie moje. Ja chcę mieć szczęśliwe zbiegi okoliczności w dużej skali. I dalej, to nie moje. Ja chcę mieć szczęśliwe zbiegi okoliczności w dużej skali. I dalej, to też nie moje. Ja chcę mieć szczęśliwe zbiegi okoliczności w bardzo dużej skali. I dalej, i to też nie moje. Ja chcę mieć szczęśliwe zbiegi okoliczności w dużej skali. Tak długo to oczyszczaj, aż dotrzesz do tego, że zostało to oczyszczone.
Daj sobie na to czas. Temat jest bardzo, bardzo korzystny, piękny, niezwykły, ekscytujący. Więc daj sobie czas, żeby do tego wrócić, żeby wrócić do swoich możliwości. I jeżeli puścisz już to w 100%, to sprawdzaj, co odzyskałaś, co odzyskałeś w swoim wewnętrznym świecie. Co to jest? Bo to są zawsze jakieś bardzo wysokie wartości, taką i taką, i taką, i taką, i inną, i inną jeszcze możliwość lub wartość odzyskasz. Pod warunkiem, że sprawdzisz, czy ktoś nie jest temu przeciwny, żebyś ty doświadczała lub doświadczał szczęśliwych zbiegów okoliczności w dużej skali, bo zazwyczaj ci, którzy nam z zawiści, zazdrości lub z nienawiści, z różnych powodów negatywnych blokują tego typu możliwości wrodzone, są temu przeciwni, żebyśmy to mieli. Więc trzeba jeszcze oczyścić to coś, co powoduje, że dajesz im energię. Aż dotrzesz do tego, że w 100% doświadczać będziesz, doświadczać możesz szczęśliwych zbiegów okoliczności w dużej skali na swój własny temat, czego Tobie i sobie życzę w ten niezwykły czas. Dziękuję.